Drogie wrocławianki, drodzy wrocławianie, dziś żegnamy stary rok. Bez wątpienia wyjątkowy w dziejach świata, bez wątpienia wyjątkowy w dziejach Polski, no i wreszcie bez wątpienia wyjątkowy w dziejach Wrocławia. To był dla wielu z nas trudny rok, trudny i ciężki rok. Ale pamiętajcie, że po każdej nocy przychodzi dzień. Tak jest, po każdej nocy przychodzi dzień. Wierzę, że w nowym roku znów zaczniemy cieszyć się światem, znów zaczniemy cieszyć się Wrocławiem, jeszcze bardziej będziemy cieszyć się swoją wzajemną obecnością. Wprawdzie świat dalej będzie oferował nam nieco zmartwień, ale mam nadzieję, że przede wszystkim zaoferuje nam dużo radości. Niech ten nowy Anno Domini dwa tysiące dwudziesty pierwszy przywróci nam wszystkim uśmiech na twarzy. Niech będzie powodem waszych wielkich sukcesów, zwycięstw i radości. Miejcie pewność, że Wrocław, to wam obiecuję, że Wrocław pozostanie za to dalej miastem równości, wolności, otwartości i obywatelskości. Życzę nam wszystkim cierpliwości, wytrwałości i dużo, ale to bardzo dużo zdrowia. Szczęśliwego nowego roku, moi kochani, i do zobaczenia, mam nadzieję, że szybko na ulicach naszego pięknego miasta. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Jacek Sutryk, prezydent Wrocławia.